Wczoraj pojawiła się we mnie taka refleksja dotycząca apokalipsy i w ogóle ludzkiego przebudzenia, że tak naprawdę, znaczy to jest moje odczucie, więc moja prawda, że te wszystkie rzeczy dzieją się dlatego, że my je tworzymy, tylko że jeszcze tego większość ludzi nie widzi. Niektórzy się z tego jakby zaczynają to dostrzegać, są w procesie dostrzegania i przyglądania się temu, na jakiej zasadzie to działa, że my to tworzymy. Tylko chodzi o to, że my nie byliśmy przez wieki świadomi tego, że wieki, no nie wiem, mogę mówić za czas, przede wszystkim ten czas, odkąd jestem na tej ziemi, kiedy w domach królowały telewizory i radia i każdy słuchał wiadomości. Więc mogę mówić za ten czas, bo tylko ten czas było mi dane obserwować, że po prostu nie byliśmy świadomi przez długi czas tego, że wykorzystując nasze zasoby, naszą energię, nasz wewnętrzny potencjał, ktoś w cudzysłowie, bo tutaj nie chcę wchodzić w jakieś konspiry, ale było tworzone coś, czego tak naprawdę nie chcieliśmy. Skupiając uwagę na takich rzeczach, które mówiono w wiadomościach i generalnie przekazywano nam prawdę o świecie taką, jaką niby ona jest, obiektywną tak zwaną, ale obiektywność nie istnieje. I my po prostu jak pelikany łykaliśmy to wszystko i generując po prostu te myśli na ten temat, jaki jest świat, bo powiedziano nam w telewizji, jaki jest, co jest możliwe, a co nie i tak dalej. Po prostu skupialiśmy swoje myśli na tym, co mówiono nam, że mamy skupiać, a co za tym idzie energię uczuć, emocji, często bardzo silnych, no i działania, bo według tego, co myśleliśmy, czuliśmy, działaliśmy, czyli na przykład obawialiśmy się o coś, więc nie robiliśmy czegoś. Byliśmy zastraszeni, więc potulnie szliśmy na przykład robić zastrzyki, bo powiedziano, że trzeba je robić. I tak dalej, i tak dalej. Działaliśmy według tego, w co wierzyliśmy. Ale nie zdawaliśmy sobie przez długi czas sprawy z tego, że mamy w sobie moc. Nie zdawaliśmy sobie w ogóle sprawy z tego, że to my jesteśmy tutaj życiem tej ziemi, miłością i światłem tej ziemi i że świat nie działa niezależnie od nas, on działa w kompletnej, całkowitej kompatybilności z nami. I przebudzenie według mnie polega właśnie na tym. To jest moje spostrzeżenie na ten temat i każdy może mieć swoje, że my zaczynamy dostrzegać to, że kurde, ktoś w cudzysłowie,